To jest Dzień Dziecka i ogólnie y, można się przejechać tramwajem, autobusem, można zobaczyć różne y, pomocne y, pojazdy i ogólnie można się czymś poczęstować.
Poszłam do starych tramwajów. Dostałam kartkę w tramwaju, żeby zrobić.
Poszliśmy do starych tramwajach, do starych autobusach, wziąć te plakaty. Dużo rzeczy tutaj są widzieć, co ja nie mogłem widzieć, tak jak stare nie widziałem.
Fajnie tu i można jeździć tramwajami. I dużo jest zabaw i bardzo dużo jest atrakcji.
Dzieci mogą poznać coś, czego już odchodzi się powoli, ponieważ cały czas się jeździ samochodem. Dla mojej córki po prostu przejazd tramwajem to jest naprawdę duża frajda. Im więcej takich imprez, tym lepiej.
No to jest połączenie przyjemnego z pożytecznym. Dnia Dziecka z otwarciem i oddaniem do użytku czterech nowych torów i rozpoczęcie budowy nowych.
Sądzę, że dzieci już poniekąd poznały nasze zajezdnie. Dzisiaj jest na Nowej Hucie zajezdnia Nowa Huta, dlatego że obchodzimy siedemdziesięciolecie Nowej Huty. Przy okazji chcieliśmy się pochwalić naszym milusińskim tym, jakie inwestycje prowadzimy. A tą inwestycją są nowe tory, które będą służyły zwiększeniu ilości tramwajów, które przyjdą do nas w przyszłym roku. Będzie również te tramwaje można tutaj powitać. Będą to tramwaje nowoczesne.
Najlepszy dzień na świecie.